Hejka kochani, witam się z Wami już w kolejnym vlogu. Dzisiaj jedziemy właśnie na taką imprezę imieninową, także ja już się, słuchajcie, wyszykowałam. Ja już tak czuję, słuchajcie, lato, że naprawdę z chęcią bym sobie znowu gdzieś pojechała, po prostu, żeby odpocząć. Także już przynajmniej jest na tyle gorąco, że ze spokojem, słuchajcie, można założyć sukienki, więc jest ekstra. Ja uwielbiam już ten moment, właśnie to chyba lubię najbardziej w lecie. Także zaraz się zbieramy. W ogóle przydarzył się, słuchajcie, nam jeden wypadek. Na pewno Wam zaraz o tym opowiem, bo niestety przez najbliższy tydzień pewnie będziemy tak funkcjonować, także zaraz Wam wszystko pokażę. W ogóle mamy wychodzić, a ja nie wiem w końcu, czy mam zostać w rozpuszczonych włosach, czy je jakoś podpinać. Na razie chyba zostawię takie rozpuszczone. W ogóle ja jestem dzisiaj kierowcą właśnie przez ten wypadek, także zobaczycie, bo niestety, ale Michał sobie zrobił, znaczy właściwie nie zrobił coś, no miał wypadek, po prostu miał wypadek przy pracy. I no niestety, słuchajcie, trzeba było ratować jego palce u stopy i to w tempie po prostu ekstremalnym, żeby w ogóle to przetrwał, serio. I co, kochanie, jak się czujesz już? Lepiej trochę?
Ciutek.
<laughs> Ciutek, słuchajcie, nadal boli, nie?
Nadal boli.
Ale krew już chyba nie leci, co?
Krew już nie leci.
Krew już nie leci, czyli słuchajcie, najgorsze chyba jest już za nami, ale właśnie z tego powodu to ja dzisiaj jestem kierowcą i chyba w ogóle będę kierowcą przez najbliższy tydzień, co? Czy dasz radę szybciej?
Jak nie dwa.
2 tygodnie będziesz miał szofera?
Tak, przez 2 tygodnie będę z tyłu jeździł.
Oszalałeś? Nie, jak z tyłu?
No z tyłu.
Nie będziesz z tyłu, ja, słuchajcie...
A ty z przodu. Jeszcze czapkę ci kupię.
<laughs> Ma się znowu w faceta zamienić? Nie, bez takich rzeczy. Ja poczekam, aż ten palec się wyleczy i wtedy już wracamy do normy, czyli ja sobie, wiecie, siedzę i fajnie, a Michał będzie jeździł. <laughs> No dobra, to co, zbieramy się, jedziemy do rodziców właśnie na tą imprezę imieninową.
Dobrze.
Ja jeszcze później będę musiała, wiecie, zrobić parę rzeczy w domu, ale to na pewno zobaczycie. Jesteśmy już w aucie, słuchajcie, jedziemy. Ja jestem już, słuchajcie, super kierowcą. O rany, muszę ruszać, dobra. Okejos. Zapomniałam okularów ogólnie, a ja nie lubię bardzo tych, wiecie, tych desek tu u góry, no ale życie jakoś sobie chyba poradzę.
O.
Lejsolus oczywiście jedzie z nami, jak żeby inaczej, musi być. Także jedzie i co, no, tak?
Widać go.
A nie, ja też ją widzę trochę w lusterku, no.
Się skup na jeździe, nie patrz na Lejsola.
No nie patrzę, widzę ją po prostu w lusterku i tak muszę spojrzeć do tyłu. Co tam się dzieje, kto za mną jedzie w ogóle. No. Dzisiaj jest tak gorąco, słuchajcie, mamy odpaloną klimę prawie na maksa, a nadal jest tak gorąco, że ja już chyba zapomniałam, że tak lato wygląda i nie wiem, co będzie w ogóle w sierpniu, bo to jest taki najgorętszy chyba miesiąc, nie? Także, no zobaczymy.
Ale szalejesz na tej drodze.
Nie, ja spokojnie jeszcze.
A tu mamy, słuchajcie, taką czerwoną falę, już tutaj dojeżdżam do świateł i kolejne są czerwone. Wszystkie ogólnie jak wyjechaliśmy są czerwone, więc może się trochę spóźnimy, ale mam nadzieję, że nie. Wróciliśmy już z imprezy, no z uroczystości rodzinnej, tak bym powiedziała. Były to imieniny mojego dziadka, także było naprawdę fajnie. Miło jest się w ogóle tak spotkać wreszcie, wiecie, z większą częścią rodziny, posiedzieć razem, pogadać, także było naprawdę bardzo przyjemnie. I teraz jesteśmy już w domu, dojechaliśmy na miejsce i ja Wam się muszę przyznać, że ja, słuchajcie, nie zdążyłam zrobić sobie paznokci i dosłownie, no nie zdążyłam po prostu i muszę sobie je dzisiaj właśnie zrobić, no bo już mam takie, słuchajcie, no muszę po prostu je zrobić już dzisiaj, bo już nie wytrzymam po prostu dłużej, już się źle z nimi czuję i muszę to zmienić. Także przygotowałam sobie już moją lampę, także zaraz pewnie usiądę, będę robić paznokcie. Michał jeszcze też tam pracuje, ma parę rzeczy do zrobienia, także jeszcze jesteśmy troszeczkę zabiegani, ale to myślę, że tak zawsze jest, słuchajcie, jak się coś zostawia na później, no to niestety tak się to wtedy dzieje, że zajmuje to nam trochę więcej czasu. Także co, pokażę Wam zaraz, słuchajcie, jakie kolorki sobie na dzisiaj wybrałam, zaraz robię paznokcie, później jeszcze zostaje oczywiście wyjście z Lejsolem na dwór. Może jeszcze dostanie, słuchajcie, jakiś przysmak, może jakąś sztuczkę Wam pokażę, jaką potrafi robić, także zobaczymy. Ja Wam jeszcze nie pokazywałam, ale słuchajcie, w tym wielkim kartonie przyszła paczka właśnie dla Lacey, to jest jej karma, bo ostatnio już zdążyła zjeść, my już jej otworzyliśmy, słuchajcie, tą karmę i powiem Wam, że jesteśmy w szoku, bo ona naprawdę ładnie pachnie. To jest w ogóle jakiś festiwal smaków, no tak, tu jest Lejsol na ziemi, już się cieszy, no nie, Lejsolus? No, mertała przed chwilą ogonem, okej. Także to jest jej właśnie najnowsza karma, która jej mega zasmakowała, bo już dzisiaj trochę dostała, słuchajcie, łorany, tu jest 15 kilo, ale jest ogólnie mega dobra. Znaczy nie wiem, bo ja tego nie <laughs> jadłam, ale piszą, że wszystkie psy ją uwielbiają. Ona tą karmę po prostu uwielbia. Ja naprawdę się obawiałam, że ona na początku nie będzie chciała jej jeść, no bo to jednak ciężko jest też trafić w jej gusta, a poprzednia karma była tak pół na pół trafiona, bo ona ją jadła, ale tak było widać, że wiecie, niekoniecznie od razu wszystko znikało z tej miski, tylko ona potrafiła na przykład swoje śniadanie, słuchajcie, kończyć o godzinie 19, czyli jedną taką połowę właściwie miarki, którą powinna jeść przez cały dzień, jadła od rana do wieczora i zaczynała jeść o 11 jakoś na przykład, więc chyba jej nie podchodziła ta karma, a teraz właśnie dostała nową, tym razem z łososiem i z jakimiś tam innymi cudami, więc mam nadzieję, że jej będzie lepiej smakować.
Jeszcze muszę Wam powiedzieć, bo Wam w sumie nie pokazywałam. Ostatnio jeszcze wpadłam na chwilę do Pepco, dosłownie na chwilkę i byłam mega zdziwiona, bo wiecie, co tam znalazłam dla Lejsola. Słuchajcie, od razu jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę to kupić. Patrzcie na to, jaka to jest super słodka zabawka. To jest taki konik morski właśnie dla psiaków. I wiecie co? To jest też zabawna historia ogólnie, bo ja zobaczyłam tą zabawkę i myślę sobie, biorę to dla Lacey, jak pojedziemy gdzieś nad wodę, to wiecie, ta zabawka będzie pluła wodą, nie? I tak się już podjarałam, mówię, ale fajnie, będzie można ją rzucać i w ogóle, no i taka będzie, no po prostu słodka, poza tym mega mi się podoba, naprawdę, taki konik morski jest super. I uwierzcie mi, przychodzę do domu i tak chciałam to wytestować, od razu to wiecie, włożyłam pod wodę i wiecie co się okazuje? Że to w ogóle nie pluje wodą, tak jak myślałam, tylko patrzcie, co to robi. To piszczy, <laughs> to po prostu piszczy. I byłam trochę rozczarowana, że niestety, słuchajcie, no ona no nie pluje tą wodą. No ale przynajmniej chyba będzie się unosić na wodzie, bo jest taka w miarę lekka, ale Lejsolsowi i tak się bardzo podoba, no bo piszczy, wiadomo. Wszystkie piszczące zabawki są po prostu najlepsze. Spójrzcie, mam tu chyba ochotnika, który, słuchajcie, zobaczy zaraz swoją zabaweczkę. Lacey, fajne to? Zobacz. Fajna zabawka? Co? Twoja piszczałka nowa, patrz. Oj, uważaj na główkę, ty. No masz, no masz zabaweczkę. No masz. No tak piszczy, no tak. No, trzymaj ją, trzymaj ją. Hap, hap. Kuptasie ty, jak ty skaczesz wysoko. Lejsolina. No, masz. No, przynieś, przynieś zabaweczkę, Lacey. Przynieś. <laughs> Przynieś ją, no. Dawaj, przynieś. <laughs> Dobry piesek, tak. Tak, dobry piesek. No chodź, no przynieś, tak. Super. Super, dobry pies. Lejsol uwielbia tą zabawkę, naprawdę jest super, ale zaraz pokażę Wam, jak Lacey robi swoje sztuczki. O rany, słuchajcie, przechodzi mi tu teraz gdzieś obok, przyniosła mi tą zabawkę, zaraz się z nią pobawię, ale najpierw dostanie swojego przysmaka, jak tylko zrobi wszystkie sztuczki. Trochę ich się już nauczyła, całkiem łatwo się uczy, więc zaraz sami zobaczycie, co potrafi robić.
To teraz przyszła pora na paznokcie. Ja już Wam mówiłam, że muszę sobie zrobić po prostu paznokcie. Ja sobie robię hybrydkę. Muszę zdjąć, słuchajcie, znaczy zmyć, nawet już nie zdjąć, tylko zmyć zwykły lakier, bo na szybko sobie pomalowałam tylko takim, wiecie, zwykłym jakimś czerwonym kolorem. Nawet nie wiem, co to jest konkretnie za kolor. Zwykły czerwony, taki może nawet koralowy, jakby ktoś już bardzo chciał być dokładny. Także zmyję sobie pazurki. Ja tu sobie wybrałam już trzy kolory, z których sobie dzisiaj zrobię pazurki. I ja Wam mówiłam, że ja korzystam z Neonaila, także mam tutaj akurat Thailand Beauty, Perfect Milk i Independent Woman, tak, dobrze czytam, już myślałam, że jest coś innego napisane. To są akurat kolory z tego zestawu startowego. Ja jeszcze mam tam trochę więcej kolorków u siebie w szafce, ale stwierdziłam, że wezmę te, które mam na wierzchu. Dawno już nie miałam tego koloru właśnie, tego Thailand Beauty, a on mi się bardzo podoba, więc sobie za chwilę go położę. Paznokcie już pomalowałam, słuchajcie, wyszły takie piękne, jestem aż pod wrażeniem, bo ja nigdy, wiecie co, nie robię żadnych takich ozdób sama. Jak już chcę mieć ozdoby na paznokcie, to wolę pójść do kosmetyczki wtedy, żeby jednak ona mi to wykonała profesjonalnie. A dzisiaj miałam jakoś tak chwilkę dłużej czasu, więcej właściwie, <laughs> więcej czasu miałam. I zrobiłam sobie takie mini ozdoby, słuchajcie, także wyszły super. Chciałam zrobić takie rozgwiazdy, ale pokazałam Michałowi i on zobaczył, o, gwiazdeczki! <laughs> Więc chyba do końca rozgwiazdy mi tu nie wyszły, ale miały wyjść. I postawiłam na różowy, nie wiem, jakoś tak czuję się teraz bardziej na różowo, więc zrobiłam różowe paznokcie. Tak jak mówiłam, dawno nie miałam tego koloru, a mega mi się podoba. W ogóle spójrzcie, przez ten Michała wypadek, nazwijmy go tak, no to mamy tutaj całą apteczkę, więc jak gdzie się nie ruszę, to wszędzie są, słuchajcie, opatrunki, plastry, nie plastry, są tu oczywiście jakieś bandaże, kremy, wszystko do dezynfekcji, po prostu nasze mieszkanie zamieniło się teraz w mini szpital. Podzielę się jeszcze z Wami takimi moimi odkryciami, jeśli chodzi o fajne produkty, w ogóle fajne kosmetyki do włosów. Ja już przyznam Wam się szczerze, trochę szybciej na nie polowałam, ale ostatecznie kupiłam je No chyba jakieś 2 tygodnie temu, także 2 tygodnie je stosuję i są naprawdę super. Słuchajcie, w Rossmannie znalazłam taką serię aloesową, ona jest z Garniera, także mamy tutaj szampon do włosów, właśnie aloesowy, czyli coś, co ja uwielbiam. Jak oglądaliście jakieś wcześniejsze moje odcinki, to na pewno wiecie, że ja po prostu kocham wszystko, co z aloesem i mega chciałam przetestować właśnie te aloesowe kosmetyki, więc kupiłam sobie szampon, który może nie pachnie jakoś intensywnie, ale po prostu mega nawilża włosy, jest super. Wzięłam sobie od razu też, słuchajcie, cały zestaw, czyli jeszcze odżywkę do włosów, ona jest bardziej taka jak mleczko do włosów, bym powiedziała, ale super działa. No i coś, z czego jestem zadowolona najbardziej na świecie, czyli aloesowa maska do włosów. Ona jest genialna. Ją można stosować, słuchajcie, albo na mokre włosy, albo na suche. Możecie podczas kąpieli to stosować, albo już po kąpieli, jak już na przykład rozczesujecie włosy. I powiem Wam, to tak pachnie, to tak pachnie. Ja po prostu kocham ten zapach, kocham tą maseczkę. Jejku, ona jest cudowna, naprawdę. I ja na przykład widzę mega poprawę na moich włosach, bo no ja jednak mam takie, wiecie, skłonności, że te włosy trochę się wysuszają, więc bardzo chcę mieć coś nawilżającego, coś, co sprawia, że te włosy są takie, wiecie, takie fantastyczne, jak się wychodzi prosto od fryzjera. I właśnie ta maska działa takie cuda, także jeśli ktoś z Was też może się zastanawia, no to słuchajcie, polecam bardzo tą serię, bo jest naprawdę genialna. To jest takie moje przemyślenie już praktycznie na sam koniec, ale tak jak Wam mówię, ja stosuję właśnie te produkty już, słuchajcie, 2 tygodnie i jestem totalnie zadowolona. Są naprawdę super i przy tym włosy też dłużej są takie świeże, są takie mięciutkie, są po prostu wspaniałe, także polecam Wam. Jeśli nawet chcecie przetestować chociażby, no nie wiem, szampon albo tą maskę, no ja najbardziej jestem zadowolona z maski, więc cieszę się bardzo, że ją kupiłam, po prostu. No dobra, ale co, w dzisiejszym vlogu właściwie to już wszystko, także kochani, widzimy się już jutro o godzinie 15, a jutro czeka na Was mega niespodzianka, bardzo fajny odcinek, także bądźcie na bieżąco, zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia, buziaki!